Prowadzenie gabinetu stomatologicznego wymaga profesjonalizacji, nie tylko na poziomie świadczonych usług, ale również na poziomie komunikacji z pacjentem. Tak zwany świat cyfrowy zupełnie odmienił tę komunikację. Informacje muszą być krótkie, treściwe, interesujące i najlepiej w formie wideo. Korzystamy z rozwiązania eminto, które w kompleksowy sposób wspiera nas w komunikacji z pacjentami. Eminto to w zasadzie zestaw, mini box, który należy podłączyć do monitora oraz bardzo fajna aplikacja. Po zalogowaniu mam dostęp do wszystkich filmów dostępnych na platformie z implantologii, ortodoncji, stomatologii estetycznej czy po prostu osób z pięknym uśmiechem. Filmy są przemyślane, bardzo dobrej jakości i trafiają do pacjentów. Korzystam również z szablonów wideo, które mogę dopasować pod własne potrzeby. Zmieniam kolorystykę, dodaję własny tekst, zdjęcie czy film. Klikam publikuj i od razu wyświetlam przygotowany szablon na monitorze. Efektywnie wykorzystuję czas oczekującego pacjenta na edukację. Tym samym zmniejszam jego barierę wejścia w nowe usługi. Wizerunek gabinetu też jest bardziej na czasie. Bardzo fajną funkcją jest harmonogram wyświetleń. Ustawiam go pod godziny pracy gabinetu i specjalizacji usług w poszczególnych dniach. W poniedziałek automatycznie wyświetlają się inne informacje niż na przykład w czwartek. Jak potrzebuję pomocy, zawsze mogę zadzwonić do wsparcia technicznego i szybko uzyskać odpowiedź. Dla mnie osobiście to bardzo ważne. Pracując bezpośrednio z pacjentem przy fotelu, często używam aplikacji, pokazując, na czym polega dana usługa. Wszystko mam w jednym miejscu, pod ręką. To bardzo przydatna i efektywna pomoc. Biznes stomatologów wymaga profesjonalnego wsparcia, ale bez potrzeby nadmiernego angażowania naszego czasu i rzecz jasna przy rozsądnych kosztach. Wraz z eminto nabywam niezbędne licencje na odtwarzanie wideo w naszym gabinecie i nie martwię się w razie kontroli. Czy to działa i pomaga w biznesie? Ilość dodatkowych usług jest zauważalna, a my mamy coraz więcej rozbudowanych i długookresowych projektów.